Widzowie, z tej strony Pika Nataniuszko. Dzisiaj sobie nagrywamy, jak przestraszę siostrę. Zostawicie łapki w górę, subskrypcję, dzwoneczek, będzie bardzo, bardzo, bardzo miłutko. I właśnie zaraz przechodzimy do pranku, bo właśnie moja siostra już się kładzie do łóżka i zgasiła światło, a ja założę maskę, bo właśnie mi przyszło do głowy, że ja założę maskę. I ja tak wystraszę, tylko że nie wiem, co mam na siebie założyć. Czy jakąś straszną, tak strasznie wygląda, czy po prostu jakąś zwykłą bluzę. Ja tutaj na przykład mam o taką, patrzcie, o taką bluzę i ja sobie ją wezmę. I tak, to więc ja już ją zakładam na piżamkę. Będzie jazda. Widzowie, ja robię pauzę i się widzimy. Widzowie, mamy problem, nie wiem, gdzie jest maska. Najgorzej. Nie wiem gdzie, po prostu nie mam pojęcia, gdzie jest maska. Kurde. Nie mam pojęcia. A właśnie mam taki plan. O Jezu, bo ja to źle zrobiłem. Widzowie, będę musiał was zostawić, będziecie wszystko słyszeć. I wezmę od Tosi, od mojej siostry, nie? No, normalnie sobie wezmę jej tablet i wezmę straszne dźwięki i po prostu na normalu ją tak wystraszę. A jak nie wyjdzie, to niestety nie wyjdzie. A właśnie już nie będzie słyszeć głosów. Mamy jej tablet. Mamy, lecimy z tym, lecimy, lecimy z tym. Dobra. Czekajcie. Okej. Widzowie. Ja pierdzielę, ja się teraz... Widzowie, ja się teraz sam boję, nie? Widzowie, mam takiego stresika. Bo zrobię strasznie dźwięk. Widzowie, nie mam.
Wiem, a może i straszny, straszny dźwięk zrobię. Ej, widzowie, bo ja się teraz sam boję. Dobra, widzowie, przeżyłem. Dobra, widzowie. To się uda. Aleś dobra, mamy to, widzowie! Mamy to! Jest! Prank się udał! Dobra, widzowie, jest! Dobra. Ja już mogę siostrze oddać tablet, no normalnie, nie? Proszę, siostra. Dziękuję. Widzowie, mamy to! Mamy! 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 Jak słyszeliście te dźwięki Artist on the way, no to ci kurde, no, ale tego dźwięku takie, to się nie bym nie przestraszył. Ja już bym wiedział, że moja siostra coś kombinuje. Ale tak sobie pomyślałem, o kurde, ten śmiech, ten śpiew, to od razu tak wejdę i tak ło, nie? I to właśnie, z maską by było o wiele lepiej. Było takie ten i nagle się pojawił jakiś chłop z maską i to by było takie dobre.
Tak, no to wiecie, no prank się udał, bardzo się z tego cieszę. Nie wiem, czy moja siostra w ogóle zareagowała na te dźwięki, ale może i zareagowała, bo nie wiem, czy to było na maksa, ale chyba tak było tak pół, pół, nie? Ale wiecie, najpierw mogłem ściszyć to trochę. Bo na początku, <laughs> nie no kurde, widzowie, ja już muszę skończyć ten odcinek, to więc papa. Ale prank się udał, no, naprawdę. Bo prank się udał, nie?